Prosto z serca Mazur, z okolic glampingu Melina, z miejscowości Górkło, nadaje Katarzyna Meller i jej obłędny mąż.
<laughs>
Wróciłem, kochani, ponieważ patrzyłem z lekkim zażenowaniem i politowaniem, jak rozmawiasz ze statywem <laughs> do telefonu, więc po prostu powiedziałem, dobra, rzuciłem wszystko i przyjechałem, żeby cię wesprzeć.
Jak nieumiejętnie. Cieszę się, cieszę się. Od razu, od razu lepiej.
Ale się, kurczę, wyletniłaś w ogóle.
Wyletniłam się, bo słuchajcie, dlatego między innymi dzisiaj live jest wcześniej, bo też chcę mieć coś z życia i jedziemy sobie na wycieczkę, także trzeba szybko zrobić deser.
Nikt się nie spodziewał. Łódko.
Ja, widzicie, dzisiaj, Remik, ty jeszcze nie zauważyłeś, zobacz, ja jestem obstawiona alkoholami.
Ja jestem niepijącą osobą, więc nie robi to na mnie wrażenia.
<laughs> Od kiedy? Tak było ciężko na wyjeździe? Słuchajcie,
No, przepraszam. Co ty tu masz?
mam tu amaretto, a tu polowane po całych Mazurach Cointreau, które udało mi się znaleźć w Mikołajkach.
To jest niepijalne, no. Cointreau. Cointreau. Co to jest za rodzaj? To jest jakiś likier? Cointreau?
Likier, legenda właściwie. To jest likier, który, no zresztą tak jak amaretto, no nie to akurat, ale to jest pomarańczowy likier, który na przykład do crêpe Suzette, czyli takich naleśników właśnie podpalanych z alkoholem, to właśnie Cointreau albo Grand Marnier to jest drugi taki likier, który cieszy od XIX wieku już całe rzesze ludzi.
No znam, coś mi mówi nazwę. Dobra, daj powąchać, to ja ci powiem, co to jest za likier. No, tym można chyba leczyć rany.
I słuchajcie, ja mam pomysł.
Koniec, jest za dużo francuskiego dzisiaj.
Ulala.
Z francuskiej to ja lubię filmy.
Désolé. Albo pocałunki.
Miłość.
<laughs> Słuchajcie, dzisiaj deser jest zadaniowy. Mianowicie napisała do mnie jedna z was, że jest na działce, nie ma pieca i prosi o deser bez pieczenia. No więc ja lubię takie wyzwania. Pomyślałam sobie, dobrze, nie będę piekła, ale mikser będzie potrzebny. Zrobię taki krem, trochę jak się daje do bez, tylko nie będzie bezy, no bo trzeba by piec. I zrobimy to trochę w takiej formie pucharkowej, jak można zrobić tiramisu. Czyli mamy tu kocie języczki.
Kocie języczki.
Kocie języczki, bo chcę, żeby coś chrupało.
Dużo języka francuskiego i kocie języczki. Ale zobacz, kocie języczki są włoskie.
Sì, certo.
To naprawdę, Włosze, wyprodukowane we Włoszech.
Savoiardi. Mhm.
Z włoskich kotów. Mhm.
Savoiardi. Mamy kocie języczki, które ułożymy sobie na dnie. Ubijemy śmietankę.
Na dnie kieliszka tego.
Śmietankę ubijemy, dodamy mascarpone, uprażymy migdały.
Oczywiście będzie śmietana. No oczywiście. Oczywiście.
Do masy kremowej dodamy jeszcze tak. Trochę dżemu pomarańczowego z imbirem i podlejemy Cointreau i chyba też amaretto.
O. Dobra.
Uprażymy migdały, a na wierzch damy owoce sezonowe, czyli truskawki, maliny i no to są akurat borówki amerykańskie, bo mniej się rozwalają po prostu.
Jest dla niepoznaki jest trochę witamin, ale głównie jest oczywiście śmietana.
Nie, zaczniemy od uprażenia.
A nie ma masła i cukru, czy je?
Nie ma masła i cukru w ogóle.
To dziwne.
Słodzić będziemy dżemem, ale dżem jest bez cukru.
Dżemem, okej.
Tu jest tylko fruktoza z owoców. Nie ma w tym dżemie cukru. Ja bardzo lubię te dżemy właśnie w związku z tym. Zastanawiałam się, czy łączyć amaretto z Cointreau, ale chcę mieć i taką nutę migdałową, i pomarańczową i nie umiem się zdecydować na jedną, więc damy chlust jednego i drugiego. Podbijemy amaretto jeszcze prażonymi migdałami. Słuchajcie, możecie prażyć migdały w piekarniku, ale ponieważ nie ma piekarnika pani, a myślę, że palnik ma, to świetnie można uprażyć migdały na patelni.
Przecież właśnie to jest dla pani z działki, która nie ma piekarnika. Zawsze elektryczny można mieć taki. Widziałem w sklepie, że na taki palnik elektryczny na działkę, taki do kontaktu, kosztuje raptem tam kilkadziesiąt złotych chyba. I normalnie spełnia funkcję, wiesz, kuchenki.
Tak, tak.
Popatrz, dotknę i nic się nie boję.
Nic, na razie. Dotknij za chwilę i zobaczymy, czy ci tak dobrze pójdzie.
Patrz, dotknę i się nic nie boję. <laughs>
<laughs> Słuchajcie, migdały muszą złapać kolor, ale to jest dosłownie chwila.
Kaśka, co to było to? Co to było?
To był cios.
Ty masz jakieś odruchy, Katarzyna?
Mam odruchy.
Nie kontrolujesz się?
Kontroluję się.
<laughs>
To są odruchy bardzo kontrolowane. Jak ktoś przekracza moją strefę,
Ale to jestem ja, twój mąż.
ale to czy wbijanie komuś palca w ciało, czy bycie mężem to usprawiedliwia?
My nazywamy to grą wstępną.
<laughs>
<laughs>
Okej. <laughs> A, nie zauważyłam.
No bo od razu próbowałaś mnie zbić, nie?
No cóż. Umiem, no to co mam, wiesz, nic nie robić? Dobrze, słuchajcie, te migdałki dosłownie chwilę tu trzymamy. Chodzi o to, żeby one dały nam aromat. Będziemy posypywać krem przed położeniem owoców.
To jest ta chwila, kiedy Katarzyna nic nie mówi, a normalni kucharze opowiadają anegdoty.
Nie chcemy ich spalić. Mogę jeszcze raz ci pokazać jakiś cios.
Dajesz. No ale muszę cię sprowokować, prawda?
Sprowokuj. No, teraz ty już przesadziłeś.
I co? No nie, no ej, ale no i co?
I teraz idzie sierp na zwolnionym.
Przestań, mam tu... Widzę, że... Mam tutaj 9 osób, które patrzą na to. Widzę to.
Wiesz, potem to obejrzy jeszcze kilkaset osób, więc uważaj.
Na żywo. Niech ktoś zadzwoni po milicję.
Uważaj, co mówisz i co robisz.
Ktoś się przestraszył, jest już 8 osób. Ktoś mówi, nie chcę mieć nic z tym wspólnego, nie chcę, żeby mnie ciągali po prokuraturze.
Tak, tak, bo wszyscy będą świadkami potem tej przemocy domowej.
Tak. Czyli to nie będzie żadnego już, nie będziemy mieli więcej dzieci, bo ty już nie pozwalasz się dotykać od razu w łeb.
<laughs> Trącanie palcem rzeczywiście nie jest mile widziane.
No i ktoś kolejny odszedł. Widzisz, ludzie jednak nie lubią przemocy domowej.
<laughs> Dobrze, słuchajcie, chwilkę jeszcze
Mogę ci pokazać, jak się podrzuca migdałki. Pokaż, zobacz.
zostawię te migdały.
Mogę? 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 Zobacz.
Proszę cię bardzo, jeżeli coś...
Tak bez, wiesz, bez...
O Boże.
O Jezu, przepraszam. Nie, nie, dobra. To był pierwszy raz. Ja to posprzątam. Ale nie będziesz mnie bić. Ja to posprzątam.
Zen.
Popatrz, ale... O Jezu, 3 się wysypały, słuchaj.
Zen. Trzy. Zobacz, zobacz. Pokaż to, pokaż, pokaż, co tu zrobiłeś.
Oj, 4, no. Dobra, przepraszam.
Dobrze, słuchajcie, kończymy prażenie migdałów.
Ja nie wiedziałem, że one mają taką dynamikę.
Cała podłoga jest w migdałach, ale <laughs> to nie będę sprzątać, więc mogą tu leżeć. Bierzemy miskę i przystępujemy
Ale gdybym strzelił wcześniej amaretto lub to Cointreau, to myślę, że lepiej by mi poszło.
do robienia kremu.
Możemy powtórzyć.
To proszę, spróbuj. Na co masz ochotę? Może spróbuj Cointreau, którego nie znasz.
Szczerze? No drinka.
No, z Cointreau można dużo.
Nie, no daj spokój, to jest jakieś po prostu...
Można dużo. Słuchajcie, dajemy mascarpone i śmietankę w równych proporcjach.
To są jakieś rozpuszczone cukierki w alkoholu po prostu, to amaretto i Cointreau.
Nie, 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 to jest raczej skórka pomarańczowa. Dobrze, postaram się nawigować pomiędzy migdałami.
I teraz tak, zaczynamy od lekkiego ubicia śmietany. Będzie chlapało, ale tak już mamy kuchnię w migdałach, więc co tam.
To chyba nie sądzisz, że ta osoba, która będzie sprzątać migdały, będzie jeszcze sprzątała twoją pochlapaną śmietanę.
<laughs> Ale jak widzisz, ja chlapię w obrębie miski.
Proszę, jakie nowoczesne ujęcie.
Przez szybkę.
No.
Chcemy tę śmietanę.
No nie, nie, tutaj leci na ziemię. No nie, no nie, no nie, no nie, naprawdę. Nie, no nie rób tutaj bałaganu.
Chcemy tę śmietanę nie ubić na sztywno, tylko tak lekko spienić. I teraz będziemy już dodawać mascarpone. Ja tu sobie radzę z biodra.
O Jezu! Nie no serio, no wiesz co, nie, no Katarzyna.
Tak.
Weź tylko szybko.
Co wziąć?
No miskę, wszystko się wylewa.
Zaraz to umyję.
A to nie to chodzi, ja jestem cały już w śmietanie.
<laughs> Chcemy, żeby ten krem
No nie, ale to tak zrób delikatnie.
robię delikatnie. Dobrze. Teraz możemy już dodawać.
Ty nie umiesz delikatnie.
Dobrze, teraz zatrzymam, bo muszę tak dodać dżem, dodać likiery.
Ja cię, zobacz co się dzieje. Tu, tam, tu tam migdały, no to nieważne.
A ponieważ nie mam trzeciej i czwartej ręki, to <clears throat> zaczyna to być trudne. Damy łyżkę dżemu, bo jesteś w śmietanie.
Muchy się tu zlatują.
<laughs> To nic dziwnego. Poodkręcam tu sobie. I teraz
Nie zasłaniać.
dodaję tak troszkę Cointreau. Nie chcę, żeby ten krem był sztywny. O, i troszkę amaretto. Jak pachnie, tak, o to mi chodziło. To nie będzie za słodkie, a będzie smaczne. Dobrze.
Wiesz jak pachnie?
Dobrze, to wystarczy.
Wiesz jak pachnie?
Jak?
Jak z kuchni kachnie. <laughs> Suchar.
I owszem, trudno się nie zgodzić.
Tutaj też mam śmietanę na koszulce, jeśli jesteś zainteresowana wylizaniem tutaj koło sutka, proszę.
Bardzo to jest dobre.
Chcesz spróbować?
Nie. A bardzo alkoholowe? To chcę, pokaż.
Troszkę tak.
Mm. Mm.
Delikatne.
Dobra, dawaj, dawaj, to zjemy to. Co mamy jeszcze z tym zrobić?
Okej, no i teraz nakładamy. Pokażę Wam, jak ja to widzę.
Całkiem, całkiem.
Jak pewnie już wiecie, to jest mój roboczy pucharek. Wyobrażamy sobie, że <clears throat> to tak, to działa. Zastanawiałam się, czy krzyżować amaretto z Cointreau.
Co znaczy to działa?
Teraz mogę Wam powiedzieć, to był dobry pomysł.
Parza. A to znaczy to działa, to znaczy, że...
To gra.
A, że gra, że myślałem...
Zastanawiałam się, czy to będzie razem grało. Ale tak.
To taki sojusz włosko-francuski. Czy
Oui, oui. No i teraz zobaczcie, ja nie moczę w niczym tych biszkoptów, bo chcę, żeby chrupało.
Aha, tu coś stawiasz tu.
Daję na dnie. Wiecie, jak macie normalny pucharek, to on jest szerszy na dnie, więc może Wam się więcej zmieścić. Teraz tak, dajemy łyżkę kremu na to. I teraz sparzy się, czy się nie sparzy? O, bardzo się ładnie uprażyły te migdały. Dajemy prażone migdały. Oj, chyba to zaraz zjem.
Oj, chyba zaraz to wypiję. <laughs>
<laughs>
A, bo jeszcze są witaminy dla niepoznaki.
I teraz witaminy i element
To wiesz co, ja bym tego dżemu nie dawał. Czy ty już dałaś ten dżem?
sezonowości. Ale tam jest łyżeczka.
Ale gdzie? Ale po co?
Dosłownie, w kremie.
Ale w kremie dałaś to, czy ten dżem jest tu niepotrzebny na tym etapie?
Tak. Nie.
A, ja myślałem, że...
Już został użyty.
Okej.
Znowu nie uważałeś. Dwuja.
Przyjdę z mamą. <laughs> Przyjdź z matką maścieńca.
Tak. Albo z... Jak, nie, najgorzej to przyjdź z rodzicami, bo sama mama to już nie wystarczała. Dajemy maliny.
Wygląda to... Kurczę. Aż szkoda jeść.
Ale się zje.
Powinnaś zrobić dla gości glampingu coś takiego. No.
To wtedy by zostali na zawsze.
No, naprawdę.
Dobrze. Mamy to! Mam weekend! Widzimy się w poniedziałek. A teraz dostaniesz łyżeczkę, zjemy to szybko i idziemy.
Myślałem, że dostaniesz łyżeczką. Mogę cię jeszcze dotknąć? Jeszcze raz, czy będziesz się biła? Nie! No proszę cię. O!